Siemanko, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z gry Unturned i znajdujemy się w tym miejscu bez żadnych itemów, w ogóle bez niczego, ponieważ zrespiłem się na mapie i na mnie zrespiła się cała, ale tak naprawdę cała gromada zombiaków i poległem. Ale dzięki temu będziemy mogli rozpocząć naszą podróż w poszukiwaniu rzeczy oczywiście od początku, bo tam już widzę latarnię morską, od której wszystko się zaczęło. I chyba przepłynę przez ten zbiornik. Wow, ale to pływanie fajnie wygląda. Przez ten czas będę mógł powiedzieć, co się zmieniło od ostatniego razu. Naprawdę wiele się zmieniło. Nie było odcinków, dlatego że pracuję nad pewnym projektem fajnym. I czy to jest na pewno ta latarnia? Nie mam pojęcia. Teraz wygląda trochę inaczej. Więc między innymi oprócz poprawienia wielu, wielu, naprawdę wielu bugów i dodania takich pojedynczych obiektów, jakichś skał i tak dalej, które bardzo nas nie interesują, to dodano także możliwość grania w trybie offline. Ja nigdy nie próbowałem offline, zawsze jestem podłączony do neta, na Steamie i tak dalej. Jest nowa receptura z metalu i młotka, mamy puszkę. I teraz z aut można także wypompowywać paliwo. No i oczywiście gra została zoptymalizowana bardziej, bo na początku to lagowało niemiłosiernie, a teraz już widzimy, jest wszystko bardziej płynnie, elegancko. I coś jakoś tak wolno płyna, tak bum, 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 no strasznie wolno. A, bo to można też pływać, też można sprintować, a ja cały czas trzymałem shift, aż mi się sprint skończył. No i mam trochę obawy, że to jednak nie jest ta latarnia, o której ja myślałem, że to jest. Tak, w takim dużym skrócie myślowym. I to chyba może faktycznie nie być ta latarnia, tylko coś innego, albo też wygląd latarni się zmienił i chyba szybciej było, jakbym obszedł ten zbiornik dookoła, nie płynął przez środek. Bo widzę, że tutaj z pływaniem to nasz ziomek ciężko stoi. No dawaj, dawaj, bo zaraz nas coś zje tutaj. Ach. A powinni także dodać trochę więcej tego sprintu, bo się strasznie, ale to strasznie szybko kończy. I praktycznie nie da się grać przez to, no. Jak gdzieś iść, to już samochodem. Nie ma też łódek, nic nie ma. To jeszcze będzie dodane może nie w przyszłych update'ach, ale szykuje się z tego co wiem duży update, update 3.0. I on powinien rozwiązać, znaczy dodać wiele nowych rzeczy. Szybko. Wyłącz się za górki, latarnio. To jest chyba to. Tak. Czy nie? Tak. Tak. Czy nie?
Cholera. Gdybym wiedział, gdzie jestem, to byłoby mi łatwiej. Wcześniej kliknąłem respawn. <gasps> Moja farma! A więc to trzeba było kliknąć home! Nikt mi nie powiedział. Ej, chyba że to nie jest moja farma. Ale to jest moja farma. Będę musiał cię zabić. Koleżko. Odejdź, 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 nie chapaj mnie, odejdź. No, odejdź, głupi farmerze. Czy to jest moja farma? Gdzie jest wóz strażacki? Dobra, teraz godzina ubijania tego, tak? No i ty już mnie chapnął. No nie no. Muszę zobaczyć, czy to jest ta farma. To chyba nie jest moja farma. Cholera. Tam jest moja farma. Szybko. Póki mam jeszcze trochę życia. Rozpoznam swoją farmę po tym, że będzie w barierkę wbity wóz strażacki. I żeby się udało, żeby tam był ten wóz. Bo jak to jest jeszcze jakaś inna farma, to będzie źle. Się fatalnie źle. Chyba ta. Chociaż wozu nie widzę. To mnie niepokoi. Czy oni idą za mną? Jezu. Nie mogę się odczepić. Teraz wezmę jakiegoś gana i tak się skończy. Czy to jest moja farma, czy może nie moja farma? Nie mam pojęcia. Widzę samochód. Widzę... Tak, widzę moje rzeczy. Więc teraz trzeba wziąć samochód i rozjechać tych głupków. Odejdź, odejdź! Uciekać! What the fuck? Do tyłu! Cofaj! Cofaj! What? Co te zombiaki robią? Ło. Dobra, jeszcze jeden. No. Nie. Samochód. Zaciął. Dlaczego tyłem go nie mogę rozwalić, no? Dlaczego ekran się rozmazał? Dobra.
Wszyscy zdechli. Teraz trzeba wziąć, użyć mój plecak. Teraz na chwilę sobie wyposażę tego outfielda. No, a zawsze mi się to myli, że trzeba prawym kliknąć. I to jest epickie, tylko że tu amma nie mam. Bym to zdjął i to mógłbym sobie wtedy to dać do tego i chyba noc idzie. Tak to jak jest? To jest tak. Tak to byłoby tak. BUM! Skończyło się. Dobra, i teraz jeszcze może double barrel sobie damy. Tak, tutaj mam. Okej. Więc co by tu porobić? Czy mam jakieś leki? Leki, leki, leki. Witaminy, nie, nie, nie. Dragów nie chcę. O. Canned pasta, macheta, water, canty. Ja bym sobie napełnił canty, tylko czy to da się napełnić w pustej studni? <laughs> Chyba nie. Chyba się nie da napełnić. Ale ja znajdę jakieś morze, jezioro, cokolwiek i napełnię moją manierkę. Tylko wykręcę tym samochodem. Okej. Jedziemy. Jedź. Ło. W ogóle strasznie się tymi samochodami tu steruje. Coś mi dymi. I się ekran rozmazał, nienawidzę tego. Gdzieś tu powinna być what? Plaża, ale nic nie widzę. Jest miasto, w którym byłem już kiedyś i zombiaki się znowu zespałniły. Co mnie strasznie wkurza.
What? Okej. I teraz coś mnie goni, nie, szybko manierka. Jak to się napełnia? Pytanie życia. Tak. Że mnie goni cała, kurde. Cała chmara. Reloaduj to. Reloaduj. Nie, on nie będzie tego reloadował, bo po co? Bo chcę zginąć. Szybko na górę wbiegniemy sprintem i będziemy kampić ich stamtąd. Ło. No, reloaduj. Nie mówcie, że już się skończyło. Ammo. Mam łuk jeszcze. Łuk. Nie mnie uratować. What the fuck? Ło. Szybko katanę. Do mojej farmy dzida. Jest ciemno, nic nie widać. What? Zabijać ich szybko, gincie. Gincie, nie, nie, ja nie chcę ginąć, nie. Nie chcę. Nie, nie mogę, jestem za młody. Wy i tak gnijecie, więc wy zgincie pierwsi. A ja sobie będę gnił później. Ło, szybko do mojej farmy. Jak najszybciej. Czy ja mam gdzieś latarkę? Latarka, latarka, latarka. Nie. Nie mam nigdzie latarki, więc to oznacza, że po prostu muszę wbić do farmy, się zbunkrować i tyle. Ponieważ jest noc, korzystając z tego, że jest noc. No, nie mam energii, żeby skoczyć, to jest głupie. Co to jest? Maczeta? Colt. Colt, dobra, zbunkruję się tutaj. I teraz zobaczmy, jakie ja skills. Mam 86 doświadczenia, wow. Jak fajnie. I teraz ja bym sobie zrobił Craftsmana normalnie. Ok, i zostało mi 36. Damy sobie to.
I to, bo mnie strasznie wkurza, że on tak wolno biega. Ale w sumie... Chociaż to też. I coś za 10 mamy jeszcze? Nie ma nic za 10. No trudno. Okej, to by było na tyle w tym odcinku, trochę krótkim, ale jednak po długiej przerwie. No i cóż, ponieważ robię pewien projekt dość duży i dość mocno monotonny i wkurzający, to niestety, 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 ale odcinki będą się pokazywały rzadziej. Dopóki co było pod schodami? Longbow, znowu łuk. A ja mam jaki? Też long. Compound bow, no nieważne. Sobie ogarnę już sam. No i cóż, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym, czwartym odcinku. Cześć!